Moi mili, w maju zamknęliśmy pewien ważny etap w hardware. Premiera RX 6950 XT zwieńczyła tak naprawdę architekturę RDNA 2. Wcześniej jeszcze zaprezentowano pełny układ GA102 z RTX 3090 Ti, natomiast grupa Ryzen wzbogaciła się o model 7 5800X3D, topowy gamingowy procesor na platformę AM4, która niebawem zostanie zastąpiona przez AM5. To dobry moment, aby podsumować sobie top trzech firm: AMD, Nvidia i Intela. Zapraszam Was zatem na porównanie dwóch bardzo ciekawych jednostek. Do dzieła! Zanim przejdziemy do creme de la creme materiału, wyjaśnijmy sobie kilka rzeczy. Topem nazywamy najwydajniejsze komponenty, a skoro tak, to po stronie Intela powinienem umieścić Intel Core i9 12900KS. Ale nie zrobiłem tego z szacunku do widzów. Przebitka cenowa tego cepa jest po prostu nieziemska, natomiast ładując w zastępstwie model bez dopisku S tracimy bardzo, ale to bardzo niewiele. Platforma Intel łamane na Nvidia będzie wyposażona w RTX 3090 Ti. To zwieńczenie architektury Ampere, pokaz możliwości układu GA102. Jego stosunek cena-wydajność, jak to bywa w przypadku topu, jest poniżej akceptowalnego poziomu. Fakty są jednak takie, że jeśli szukacie absolutnie topowych osiągów, to 3090 Ti jest tą kartą, którą powinniście się zainteresować. Config AMD to przede wszystkim piekielnie szybki gamingowy procesor z pamięcią 3D V-Cache. Nie szczędziłem mu miłych słów w dniu premiery, było jednak co chwalić, skoro zwieńczenie AM4 na poważnie wzięło rywalizację z jeszcze pachnącą nowością Alder Lake'owego Intela. Karta w tym zestawie nie wywołuje już takich emocji jak procesor. Radeon RX 6950 XT to nic innego jak odświeżenie RX 6900 z dodatkowym boostem w postaci wyższego taktowania układu graficznego i pamięci GDDR6. Ile za te przyjemności musicie zapłacić? Koszt Intel Core i9 12900K to 2899 zł. RTX 3090 Ti kosztuje za to niewiele więcej od 3090, sprzedawanej w kwocie 10 999 zł. Platforma AMD jest dużo tańsza. Za ich topowy duet zapłacicie łącznie 9,5 tysiąca złotych. Same platformy zostały połowicznie stuningowane, co oznacza, że podkręciłem pamięć operacyjną zarówno na komputerze z AMD, jak i Intelem, natomiast nie ruszałem kompletnie ustawień procesorów i kart graficznych. A zatem z pamięci na AMD wycisnąłem 3733 CL14 ze zmienionym drugorzędnym i to samo zrobiłem dla platformy Intela, tylko że tutaj pojawiła się pamięć DDR5 6000 CL32 Zmodyfikowane to były pamięci G-Skilla 5600 CL36. Tyle mogłem z nich wycisnąć, bo bazowały one na modułach Samsunga. Kwestia jeszcze różnic w pojemnościach. Zdaję sobie sprawę, że pojawią się jakieś głosy czy może pewne wątpliwości w odniesieniu do tych różnic z zakresu pojemności, ale jeszcze raz podkreślam, nie ma to praktycznie żadnego wpływu na wydajność, przynajmniej w tym ujęciu, w jakim ja testuję komputery i jakie dziś spotkacie w testach. Dla obu platform, co istotne, włączyłem RBAR lub w przypadku AMD jest to Smart Access Memory, więc to było włączone może niedomyślnie, ale ustawiłem tak to w BIOSie, by było włączone. No, moi kochani, teraz możemy przejść do konkretów, czyli do samego testowania. Testowanie rozpoczniemy od sprawdzianu możliwości obu platform standardowej rasteryzacji. 15 gier, w tym 3 tytuły, które zaprezentuję obraz w obraz. Zaczynamy właśnie od pierwszego z nich. To Kingdom Come Deliverance, tytuł wyjątkowo procesorolubny, w którym to Ryzen 7 5800X3D przy akompaniamencie RTX 3080 Ti deptał po piętach i9 12900K. Wygląda na to, że konfiguracja z Radeonem niespecjalnie mu służy. Bottleneck jest wyraźnie widoczny w rozdzielczościach 1080p i 1440p. Potwierdzeniem przewagi RTX 3090 Ti jest test w 4K, w którym to GeForce pozostawia daleko w tyle konkurencję. Valhalla nie znalazła się tu przez przypadek. Jest to przeciwwaga dla Kingdom i tytuł, który lubi się z kartami graficznymi AMD. Jest to także pierwszy Assassin bazujący na niskopoziomowym API, zatem połączenie Radeona z Ryzenem niespecjalnie mu ciąży, szczególnie w niższych rozdzielczościach. Wynik tej rywalizacji jest kompletnym przeciwieństwem tego z Kingdom. Bardzo ciekawie jest za to w Cyberpunku. W 1080p obie konfiguracje idą łeb w łeb, wykorzystując każdy dostępny zasób procesora. Jednak im wyższa rozdzielczość, tym mocniej zarysowuje się przewaga RTX 3090 Ti nad RX 6950 XT. W 4K sięga ona blisko 20%. Teraz przygotujcie się na solidną dawkę wykresów i mój kwiecisty wywód na temat różnic w osiągach. W procedurze są różne gry, procesorolubne, sprzyjające kartom Nvidia lub AMD. Najważniejsze, by to zauważyć. Tak dla przykładu, w Death Stranding przekonujemy się o mocy Ryzena 7 5800X3D, który wręcz nokautuje i9 12900K pod rozdzielczością 1080p, ale o tym wiedzieliśmy już od czasu premiery procesora AMD. Co ciekawe, wydajność czysto graficzna jest już po stronie RTX 3090 Ti, a zdradza to nam test pod 4K.
Ciekawie dzieje się również w Wiedźminie. W 1080p i 1440p walczymy z bottleneckiem procesorów. W 2160p dochodzi do sensacyjnego rozstrzygnięcia, w którym to 3090 Ti ponosi sromotną porażkę. Takich przykładów nie ma wiele. W większości prezentowanych gier 3090 Ti jest o kilka, jak nie kilkanaście procent przed Radeonem. Konfiguracja AMD odgryza się głównie wynikami w 1080p, czasem jeszcze w 1440p. Teraz zostawiam Was na kilka chwil sam na sam z wykresami, a ja już przygotowuję się do skomentowania wyników z włączonymi technikami upscalingu. Czasy się zmieniają, tak samo jak i karty i towarzyszące im techniki graficzne. Kiedyś ekscytowaliśmy się wprowadzaniem PhysX, Hairworksów, dziś natomiast większą uwagę skupiamy na technikach obniżających opóźnienia w grze, takich jak Nvidia Reflex czy Radeon Anti-Lag, czy chociażby metodami upscalingu w postaci Nvidia DLSS, a także Radeon FSR. Na dziś nie ma wątpliwości, która z technik stoi na bardziej zaawansowanym poziomie i gwarantuje lepszą jakość generowanego obrazu. Jest to DLSS, który szczególnie w implementacji 2.3 prezentuje znakomite osiągi. FSR ma nad nim jedną zaletę. Zazwyczaj gwarantuje wyższy przyrost klatek, ale o tym będzie dosłownie za chwilę. Natomiast w kontekście jakości obrazu po upscalingu wygląda to jak starcie Golfa trójki z Arteonem. Wystarczy spojrzeć na pierwszy lepszy przykład z brzegu. Weźmy cały czas popularnego Cyberpunka. DLSS nie tylko oferuje tu jakość porównywalną z natywną rozdzielczością, ale co więcej naprawia defekty antyaliasingu. FSR w pierwotnej formie, tu jak i w kilku innych tytułach, jest po drugiej stronie rzeki. Migające tekstury i tak zwane schodki na ich brzegach to ewidentne niedoskonałości tej techniki. Owszem, im wyższa rozdzielczość, tym mniej defektów, ale nie jest to żadne wytłumaczenie. Jedyny plus z tego jest taki, że z reguły to FSR zapewnia wyższy przyrost klatkażu, ale jak podkreślam, kosztem jakości grafiki.
W trakcie tworzenia tego materiału zostałem zaskoczony informacją o wprowadzeniu FSR z numeracją 2.0, czyli mamy następcę poprzedniej edycji FSR. Na razie co prawda dostępną tylko w jednej grze Deathloop, ale wyniki sprawdzian samego FSR 2.0 naprawdę daje wiele do myślenia i pokazuje, że AMD może mieć skuteczną odpowiedź na DLSS również w formule z wyższą numeracją, czyli 2,3. Oczywiście na razie należy podchodzić do tego z pewną rezerwą. Mówimy o jednej grze. Ja zawsze mówię, że lepiej wziąć pod uwagę więcej przypadków, ale jeśli na obecną chwilę FSR 2.0 w Deathloop potrafi zagwarantować wyższą jakość obrazu, lepsze, skuteczniejsze metody upscalingu czy efekty upscalingu od DLSS, no to już może o czymś to świadczyć. Ta walka na pewno będzie bardzo zażarta w kilku kolejnych miesiącach, natomiast boję się w odniesieniu do AMD, że znów mogą gonić tego króliczka, bo w przypadku RTX-ów 4000 podejrzewamy, że Nvidia znów wyciągnie coś z kapelusza. <laughs> To tyle w tym temacie. Ostatnia już rzecz w temacie wydajności. Ray tracing. Nie ma co ukrywać, RDNA 2 nie jest przygotowane do kompleksowej obsługi śledzenia promieni. Jest krok za Nvidią, a świadczą o tym wyniki, które możecie oglądać. To jest dopiero ciekawy wykres. Mówi on nam, jak bardzo udanym modelem procesora w kontekście gamingu jest Ryzen 7 5800X3D. Pobór energii w granicach 100 W, dołóżmy do tego 50 W zaoszczędzonych na RX 6950 XT i proszę bardzo, platforma AMD ucina 100 W względem połączenia Intela i Nvidii. Mamy to. Podsumowanie. Wyjątkowo krótkie, bo o wszystkich ważnych rzeczach mówiłem w trakcie trwania tego materiału, starałem się rozbudowywać pewne kwestie, ale okej, czas na kilka wniosków. W 4K bryluje Nvidia, również bryluje w ray tracingu i w technice upscalingu, jaką jest DLSS. Oczywiście AMD odgryzł się na razie w jednej grze FSR-em, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kilku kolejnych tytułach i w kilku kolejnych miesiącach, aż do czasu premiery RTX-ów serii 4000.
Ok, ale wracając jeszcze. W 1080p rywalizacja jest bardzo wyrównana, chociaż tutaj trzeba przyznać, że AMD pomogły wyniki w Death Stranding, a także w Assassinie. Natomiast w 1440p różnice pomiędzy dwoma konfiguracjami nie są specjalnie duże. Tutaj wielkie słowa uznania cały czas dla Ryzena 7 5800X3D, który względem i9 12900K wypada naprawdę bardzo dobrze. Jeśli chodzi o procesor gamingowy, jest to piekielnie szybki układ. Platformę konfigurowało się bardzo łatwo. No mówimy tutaj także o dosyć bogatych płytach głównych, które nie przeszkodziły w podkręcaniu pamięci. Szkoda tylko, że nie mogłem wycisnąć więcej pamięci DDR5, która bazowała na modułach Samsunga. Nie będę specjalnie mówił o opłacalności, bo jeśli skupimy się na tym porównaniu topu z topem, oczywiście przeliczając to wszystko na złotówki, lepiej wyjdzie zakupić konfigurację AMD, ale być może niektóre osoby będą chciały skorzystać z ray tracingu, z DLSS, z lepszej metody upscalingu i w tym momencie jakby ten przelicznik nam się całkowicie zmienia. Pomijam już fakt tego, że w cenie konfiguracji AMD możecie nabyć RTX 3080 Ti z i9 12900K bądź wybrać i7. Te wyniki 4K byłyby bardzo podobne. Być może Radeon wyprzedziłby taką konfigurację o 2, 3, 4, 5%, natomiast i tak wypadałyby one bardzo blisko siebie. Ta dopłata do 3090 Ti nie generuje nie wiadomo jak dużego przyrostu FPS-ów. Natomiast pod kątem poboru mocy tutaj naprawdę AMD przoduje i tutaj duży plus dla państwa AMD. <laughs> Tyle w tym temacie. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że temat Wam się spodobał. Liczę na dużo komentarzy, na jakieś może wnioski osobiste. No i trzymajcie się. Mówił Lipton. Pa, pa!